Witajcie na kanale Zabójczo Ciekawe. Dziś przygotowaliśmy dla Was niezwykle ważny film, który rzuci światło na temat, który dotyczy nas wszystkich. Będziemy dzisiaj rozmawiać o czymś, co nieodłącznie towarzyszy naszemu życiu, przyczynach zgonów wśród Polaków. To niezwykle istotna kwestia, która wpływa na naszą codzienność i jakość życia. Rozdzielimy ją na grupy wiekowe, aby lepiej zrozumieć, jakie czynniki są najbardziej ryzykowne w różnych etapach naszego życia. Przygotujcie się na fascynującą podróż przez dane, fakty i analizy, które pomogą Wam zrozumieć, jakie zagrożenia czyhają na nas w codziennym życiu. Gotowi? To ruszamy! Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, aby być na bieżąco z naszymi filmami. Zacznijmy od najmłodszych Polek i Polaków, czyli od grupy do 14 roku życia. Przypadkowe zatrucie. 2% rocznych zgonów, czyli około 11 osób zdarzenie o nieokreślonym zamiarze. 2% rocznych zgonów, czyli około 12 osób padaczka i stan padaczkowy, 3% rocznych zgonów, czyli około 17 osób odebranie własnego życia. 3% rocznych zgonów, czyli około 20 osób nowotwory złośliwe tkanki limfatycznej. 5% rocznych zgonów, czyli około 35 osób grypa i zapalenie płuc. 7% rocznych zgonów, czyli około 46 osób wypadki komunikacyjne. 7% rocznych zgonów, czyli około 47 osób nowotwór złośliwy mózgu. 9% rocznych zgonów, czyli około 55 osób wady rozwojowe wrodzone. 17%, czyli około 110 osób. Najczęstsze przyczyny zgonów Polaków między 15 a 25 rokiem życia utonięcie, 2% zgonów, czyli około 35 osób nowotwory złośliwe tkanki limfatycznej, 2% zgonów, czyli około 35 osób upadki, 3% zgonów, czyli około 43 osoby wady rozwojowe wrodzone, 3% zgonów, czyli około 48 osób grypa i zapalenie płuc, 3% zgonów, czyli około 50 osób przypadkowe zatrucie, 4% zgonów, czyli około 76 osób wypadki komunikacyjne, 17% zgonów, czyli około 313 osób odebranie własnego życia, 21% zgonów, czyli około 386 osób. Najczęstsze przyczyny zgonów Polaków między 25 a 44 rokiem życia grypa i zapalenie płuc, 3% zgonów, czyli około 400 zgonów zaburzenia psychiczne spowodowane substancjami psychoaktywnymi, 3% zgonów, czyli około 520 osób choroby naczyń mózgowych, 3% zgonów, czyli około 550 osób przypadkowe zatrucie. 3% zgonów, czyli 570 osób wypadki komunikacyjne, 4% zgonów, czyli około 730 osób choroba serca, 7% zgonów, czyli około 1200 osób marskość i inne choroby wątroby, 9% zgonów, czyli około 1500 osób odebranie własnego życia, 9% zgonów, czyli około 1500 osób. Najczęstsze przyczyny zgonów Polaków między 45 a 64 rokiem życia odebranie własnego życia, 2% zgonów, czyli około 1,5 tysiąca osób nowotwór złośliwy piersi kobiet, 2% zgonów, czyli około 1,5 tysiąca osób grypa i zapalenie płuc, 3% zgonów, czyli około 2200 osób nowotwór złośliwy jelita grubego, odbytnicy i odbytu. 3% zgonów, czyli około 2200 osób choroby naczyń mózgowych, 4% zgonów, czyli około 3,5 tysiąca osób marskość i inne choroby wątroby, 5% zgonów, czyli około 4,5 tysiąca osób nowotwór złośliwy tchawicy, oskrzela i płuc, 6% zgonów, czyli około 5,5 tysiąca osób choroba serca, 16% zgonów, czyli około 14 tysięcy zgonów. Najczęstsze przyczyny zgonów Polaków między 65 a 74 rokiem życia marskość i inne choroby wątroby 2% zgonów, czyli około 2,5 tysiąca osób nowotwory in situ, niezłośliwe i o nieznanym charakterze, 2% zgonów, czyli około 2,5 tysiąca osób cukrzyca, 2% zgonów, czyli około 2,5 tysiąca osób miażdżyca, 3% zgonów, czyli około 3,5 tysiąca osób nowotwór złośliwy jelita grubego, esicy, odbytnicy i odbytu, 3% zgonów, czyli około 3,5 tysiąca osób grypa i zapalenie płuc, około 3% zgonów, czyli około 4 tysiące osób choroby naczyń mózgowych, około 5% zgonów, czyli około 7 tysięcy osób nowotwór złośliwy tchawicy, oskrzela i płuca, około 7%, czyli około 9 tysięcy zgonów choroba serca, 18%, czyli około 24 tysiące osób. Najczęstsze przyczyny zgonów Polaków powyżej 75 roku życia demencja i choroba Alzheimera, 2% zgonów, czyli około 4 tysiące osób nowotwory in situ, niezłośliwe i o nieznanym charakterze, 2% zgonów, czyli około 4000 osób. Nowotwór złośliwy jelita grubego, esicy, odbytnicy i odbytu. 2% zgonów, czyli około 4000 osób cukrzyca. 2,5%, czyli około 6000 osób. Nowotwór złośliwy tchawicy, oskrzela i płuca. 2,5%, czyli około 6000 osób grypa i zapalenie płuc. 4% zgonów, czyli około 12 tysięcy osób choroby naczyń mózgowych, 7% zgonów, czyli około 20 tysięcy osób miażdżyca, 7% zgonów, czyli około 20 tysięcy osób choroba serca, 28% zgonów, czyli około 80 tysięcy osób. Wspaniale, że dotarliście do końca naszego filmu na kanale Zabójczo Ciekawe. Dziś głęboko zagłębiliśmy się w temat najczęstszych przyczyn zgonów wśród Polaków, analizując je w kontekście różnych grup wiekowych. Dziękujemy, że byliście z nami na tej fascynującej podróży przez statystyki i analizy. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i udostępnić ten film,